Jak obierać kiwi? Jak obierać kiwi? Szybka i prosta metoda na skuteczne obranie kiwi ze skórki. Kiwi oprócz wspaniałego smaku i pięknego koloru jest bombą witaminową. Zawarte w kiwi witaminy i fitosubstancje wspierają układ odpornościowy i chronią organizm przed wirusami. Kiwi zawiera sporą dawkę witaminy C i nawet jeden owoc wystarcza, aby dostarczyć organizmowi odpowiednią dzienną dawkę. Kiwi jest doskonałym składnikiem sałatek owocowych. Najpierw obcinamy końcówki kiwi, następnie łyżką wbijamy się w owoc pomiędzy skórką a miąższem, jak najbliżej skórki i kręcimy dookoła, tak aby łyżka oddzieliła skórkę od miąższu. Wyciskamy i gotowe. Jest to bardzo szybka metoda. Możemy kiwi pokroić, na przykład w kostkę albo w paski. Łatwiej obiera się ze skórki kiwi, które nie są bardzo twarde. Wtedy bardzo łatwo łyżka wchodzi w miąższ, no i łatwo ją oddzielić od skórki. Mam nadzieję, że taka metoda będzie dla Ciebie łatwa i szybka, no i przyjemna. Życzymy smacznego kiwi. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Pozdrawiamy.